Mój ojciec przez kogoś tam, nie mam pojęcia przez kogo, dostał takie zlecenie na zbieranie owoców soi. Soja w naszych warunkach to jest tak, takiej wysokości właśnie krzaczek. Ma tam takie idące do góry takie łodygi, na nich są strąki. W tych strąkach jest takie włochate dosyć nasiona, i które mają czterdzieści prawie procent tłuszczu. To olej sojowy się tak robi. No i myśmy z całą rodziną, jeszcze tam z ojciec jakichś swoich kolegów, zbieraliśmy na, w, w lesie. Były takie enklawy, gdzie nie było możliwości zepsucia tych nasion. To znaczy, że one się nie stykały z innymi właśnie podobnymi z tym. Była taka czystość genetyczna. No i jako a z, zbierać można było dopiero to wtedy, jak to było całkowicie dojrzałe. No i myśmy to zbierali. Tego było bardzo dużo. No i potem jako płacę dostaliśmy dwa worki tego ziarna. Worki takie duże, tak nie wiem, osiemdziesiąt kilo miały czy nie. To było między Bydgoszczą a Stryszkiem. W lasach. To były takie enklawy, takie polanka, no, o wielkości pięćset metrów kwadratowych, sześćset. I tam rosły te, te. I on wtedy nie mógł nam płacić albo nie chciał płacić pieniędzmi, to płacił tymi ziarnami.